Witam z tej strony Czarna Strona Życia. Dzisiaj tak. Dzisiaj się dowiemy, dlaczego Dawid Czech jest nawiedzony. Jak dobrze wiemy, Dawid Czech jest, no, trochę dziwny. Nie wiem, skąd on ma, ale to jest prawda, tylko że dla mnie, nie dla niego. Tutaj nie wiem, skąd on ma aż tyle subskrypcji, pewnie jest jakiś ośmiolatek. Jak ktoś ma z moich widzów 8 lat, niech się nie obraża. Chyba że go oglądam, to przepraszam. Tego nie, to się wytnie. Także, jak dobrze wiemy, Dawid Czech jest dziwny. Możemy zobaczyć cały jego kanał. Na przykład wejdziemy w wideo, no i no nie do końca o to mi chodziło. No patrzcie, nigdy nie nagrywaj siebie, gdy śpisz o 3 w nocy. Ja kiedyś nagrywałem i nic mi się nie stało. Tak naprawdę to nigdy nie nagrywałem. Czy chcesz mnie zabić? Tak. Nigdy nie jedź na tą nawiedzoną dry coś tam, coś tam. Psychofan coś tam, coś tam. Postanowiliśmy przejść przez ten most. Coś tam, coś tam. Rzeczy, których nie powinieneś mówić do Siri. Nie czytaj listów miłosnych. Nie! Ja wyczytałem chyba już z takich z 50 i nic mi się nie stało. Tak na poważnie, no, ten Dawid Czech jest serio nawiedzony. Tutaj możemy sobie przeglądnąć jego dziwny kanał, ale o tym nie temat dzisiejszego odcinka. Oczywiście Dawid Czech próbuje to zrobić dla widzów, to znaczy w zasadzie to dla wyświetleń, bo praktycznie nikt mu nie wierzy, nikt oprócz ośmiolatek. Biała ciężarówka, nie no. Biała ciężarówka jeździ po Polsce. Ja codziennie taką w mieście i koło domu widzę i nic mi się nie dzieje. Na szczęście, najczęściej to jest dostawca. No, współczuję. To jest jedyne, gdzie mu współczuję. Przyjdzie święty Mikołaj i cię zje.
Co? Co? Nie, nie to. A można skoro nie na telefon, to można na komputer. Nikt mi nie broni. Ale dobrze. DAWID CZECH jest nawiedzony. Powód jest prosty, bo to robi dla widzów i dla wyświetleń. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zostaw łapkę w górę z subskrypcją. Z dzwoneczkiem musi być to. Kończę, cześć.